Cześć, witajcie serdecznie. Daszbur. To kolejny odcinek Vademecum Myśliwego razem z Adrianem i produktami firmy Global Gun. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się pielęgnacją drewna. Mamy broń wyczyszczoną, mamy zaolejowaną, więc w tym odcinku będziemy pielęgnować nasze drewno. Adrian, jak, jak ostatnim razem, dziś też przekazuję Ci moją zabawkę. Pokaż proszę, co możemy zrobić z drewnem, jakie, jakie zakonserwować, aby służyło nam jak najdłużej. Może, może dzisiaj troszkę też opowiemy trochę więcej o, o preparacie, który mamy do konserwacji drewna, bo z tego, co czytałem ulotkę i mi koledzy podpowiadali, to świetny preparat, który na przykład wiem, że odbija promienie U V. O te, pokażmy naszym telewidzom, co możemy, co możemy z tym preparatem zrobić.
Witam Państwa serdecznie. Tak jak Piotrek powiedział, zajmiemy się konserwacją i ochroną drewna. Wytniemy sobie pas, żeby nam nie przeszkadzał.
Hmm.
Jesteś w bardzo komfortowej sytuacji tutaj, ponieważ masz demontowalne czółenko, które możemy sobie odkręcić.
Hmm.
Wydaje się, że jest w porządku, ale jeżeli przyjrzysz się, to wszędzie są delikatne pory, gdzie wnika woda, pot.
Tak. Rzeczywiście jest.
Zaczyna nam czernieć w niektórych miejscach.
Mhm.
Tu widać, że woda gdzieniegdzie zrobiła już swoje. Musimy to zakonserwować również w środku.
Mhm. Czyli konserwujemy nie tylko na zewnątrz, ale i w środku.
Tak, staramy się wszędzie tam, gdzie jest możliwość, gdzie możemy dotrzeć preparatem, możemy psiknąć.
Mhm. Rzeczywiście, bo drewno, które mamy z zewnątrz, wygląda dużo ładniej niż to, które mamy tutaj w środku. Dobrze.
Podejrzewam, że z zewnątrz konserwujesz, a wewnątrz
Tak. No przyznam się bez bicia, że nie.
zapominasz.
Tak szczerze, nawet nie wiedziałem, że powinienem to robić w środku. Teraz już będę wiedział i nie będę zapominał.
Użyjemy środek i zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało.
Mhm, okej. W porządku. To proszę, Adrianie.
Mamy tutaj kolejny produkt firmy Global Gun, olej do konserwacji drewna.
Mhm. Jak do tej, przepraszam, jak do tej pory e, te produkty, które mieliśmy do e, czyszczenia naszej broni, mogę powiedzieć śmiało, że się sprawdziły, bo i solwent e, świetnie e, zrobił robotę i e, olej, którym e, smarowaliśmy ten miętowy, e, zrobił robotę, fajnie wysmarował, aczkolwiek jeden taki minus ode mnie, myślałem, że mm, będzie dłużej e, ten zapach mięty się unosił. Niestety Niestety po wyczyszczeniu było tylko trochę i, i potem już nie było tej mięty czuć. No zobaczmy, jak, jak będzie wyglądało drewno po...
Ja myślę, że ta mięta ma jednak zaletę. W domu pachnie, więc nikt nas nie wyrzuci z domu, bo wszystkie, większość środków konserwujących, czyszczących ma jakiś tam mało przyjemny zapach.
No tak. Mhm.
Do mięty to się nikt nie przyczepi, a w lesie nie mamy tego zapachu.
No tak. To na... Nie mamy tego zapachu, takie naturalne.
Dokładnie.
Mhm.
Tu możemy napryskać do środka.
Mhm. Może wyciągnijmy klucz.
Tak, element metalowy. Nanosimy delikatną warstwę.
Mhm. Błyszczy się elegancko.
Zobacz jak...
Jest mokre.
Tak, ale zobacz jak wchłania.
Jak wchłania się. Mhm. Widać, że, że omijałem to miejsce, jeżeli chodzi o konserwację drewna.
Dokładnie. Poczekamy, aż się wchłonie.
Poczekamy, aż się wchłonie, jasne. Czy w tym, czy w tym czasie z tej strony, co się od środka będzie się wchłaniało, możemy e, opryskiwać e, z zewnątrz?
Dokładnie. Dokładnie. Z zewnątrz myślę, że wyczyścimy za pomocą szmatki, dlatego że e, nanosimy preparat za pomocą e, jako spray w środku, gdzie są trudno dostępne elementy.
Mhm. Rozumiem.
Ciężko byłoby dojść szmatką.
To też zaleta tego, e, tego preparatu, że jest w sprayu, czyli tam, tak jak mówisz, te wszystkie elementy, które są pozagłębiane, e, jest stuprocentowa pewność, że tym preparatem dotrzemy do środka.
Tak, na pewno jest wszędzie, jest sporo wycięć różnych, więc jest wszędzie.
Mhm. Okej. Czyli co? Czyli bierzemy się za e, czyszczenie z zewnątrz.
Kolejny raz mamy waciki, na które nanosimy preparat.
I przecieramy.
Przecieramy całe drewno.
Czy tu na tych elementach chropowatych powinniśmy bardziej się postarać i gdzieś tam ponanosić, czy po prostu równomiernie przecieramy?
Równomiernie, jeżeli widzimy, że w którymś miejscu więcej pije, no to powinniśmy nanosić większą ilość.
Hmm. Rozumiem.
Jak widzisz, tu gdzie jest kratka, troszeczkę więcej, no bo też tu jest bardziej powycierane od rąk.
Powycierane od dłoni, no.
Coraz lepiej to wygląda.
Prawie jak nowy.
Prawie jak nowy. Byłem pewien, że mam czystą broń i dobrze zakonserwowaną, a jednak widać, że sam już łapię się na rzeczach, których nigdy nie, nie robiłem. No co, co fachowiec, to fachowiec. Dobrze, co dalej?
Nadmiary usuwamy ściereczką bawełnianą.
Czyli to, co się wpiło, to się wpiło, resztę, resztę wycieramy do suchego.
Tak, to coś.
Hmm? Czyli czułenko mamy gotowe.
Jak, tak. Środek jest e, przezroczysty, neutralny, bezbarwny.
Bezbarwny.
Zobacz, jak to wygląda.
Wspaniale. Dobrze. Yy, Co dalej?
Mamy kolejny element. Kolba.
Hmm?
Widzę, troszeczkę tu powycierane jest na bace.
Hmm? I czyli teraz na kolbę będziemy nanosić yy, sprayem, czy, czy będziemy yy, wacikiem?
Będziemy na wacik nanosić.
Hmm? Mów.
Musimy pamiętać, żeby preparat nosić tylko na elementy drewniane, nie na metalowe.
Hmm. Czyli preparaty do drewna są preparatami do drewna.
Tylko do drewna.
Oleje, olejami nie robimy drewna, tylko preparatami do drewna. Olejami robimy te rzeczy, które są metalowe, aluminiowe, tak? A...
Dokładnie, ponieważ wosk może nam pozalepiać urządzenie spustowe, e, zalepić e, wszystkie te elementy, które powinny być smarowane smarem, a nie woskiem.
Hmm.
No wiadomo, wosk zmienia swoją konsystencję.
Hmm. Hmm.
Tu było czuć, że broń jest używana, ponieważ tu bardziej było chropowate w tym miejscu, na bace.
Hmm.
Broda.
No właśnie, tak, to jednakże ten zarost to o, gdzieś tam na, na bace się od, od, oddziera ten taki.
Tak, myślę, że przy dwukrotnym naniesieniu preparatu kolba będzie drewno kolby jak no.
Dobra, mamy naniesiony preparat. E, czy powinniśmy go już e, przepolerować, czy tak zostawić, żeby się chwilę wchłonął?
On już jest taki suchy, możemy teraz przepolerować.
Rzeczywiście, szybko się wchłonął. Hmm.
Oczywiście ten nadmiar też.
Ale mi się to podoba.
Sprawdź, nic się nie lepi, ładnie wygląda.
Mógłbym powiedzieć, że e, mój sztucer praktycznie jak, jak nowy. Dobrze.
No i zauważ, że słoje też bardziej uwydatnione są. Jeżeli chciałbyś uzyskać bardziej błyszczącą strukturę, to powinieneś nanieść wosk, odczekać piętnaście minut i wypolerować.
Mhm. Rozumiem. I wtedy będzie e, drewno bardziej błyszczące.
Taki będzie na dłużej też zakonserwowany.
Okej. E, w porządku. Składamy sprzęt.
Również bardzo ważną rzeczą jest dbanie o czystość zamka.
Ten zamek jest taki, widzę, ma takie e, różnego rodzaju bardzo delikatne e, wgłębienia, szczegóły, więc jak tam wacikiem?
Mamy sposób.
Aha, patyczki do uszu.
Patyczek do uszu. Nasz środek do czyszczenia
Mhm.
nanosimy w tych miejscach, gdzie są pozostałości starego smaru.
Mhm.
I zobacz, jak to świetnie się czyści wszystko.
Patyczek. Precyzyjna robota.
Możemy zajrzeć tu do środka jeszcze, co tu się dzieje. Wyczyścić iglicę przy okazji możemy sprawdzić.
Jeżeli będziemy mieli wyczyszczony zamek, czy nanosimy na niego olej?
Tak, mamy nasz preparat o zapachu miętowym. Oil Mint. W trudno dostępnych miejscach nanosimy sprayem. Resztę rozprowadzamy ściereczką. Wyczyszczony, zakonserwowany i miętowy.
I miętowy. Super.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Powiem Ci tylko tyle, Adrianie. Ja jestem bardzo zadowolony. Moja broń wygląda jak nowa. E, dobra robota, ale to nie wszystko. E, za to, że tak e, świetnie to zrobiłeś, mam dla Ciebie nagrodę niespodziankę. Podrzucę Ci jeszcze dubeltówkę, którą mam przy okazji ze sobą. Chciałbym, żebyś wykorzystał te preparaty na trochę starszej broni e, i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także e, dzięki za sztucer, e, zabieram go i już e, podrzucam dubeltówkę. Jeszcze raz dziękuję za świetnie wykonaną robotę.
Nie ma problemu.
No Adrianie, taka robota ekstra się trafiła. Chciałem e, Dodatkowo prosić o przeczyszczenie dubeltówki. Jestem bardzo zadowolony z tego, co zrobiłeś z moim sztucerem. E, preparaty Global Guna, których e, używałeś, e, naprawdę e, spisały się rewelacyjnie, bo jest świetnie zakonserwowane drewno, e, świetnie wyczyszczony i świetnie naoliwiony, więc e, nic innego mi nie pozostało, jak prosić Cię o to, żebyś e, to samo zrobił z moją drugą jednostką. Dzięki temu będę miał e, przez jakiś czas spokój, zwłaszcza że nieprędko będę używał tej jednostki, więc prosiłbym Cię, żebyś ją tak zrobił na to, żeby mogła leżeć w szafie. Więc zostawiam Was razem z Adrianem, który pokaże Wam, jak powinno się konserwować, czyścić broń oraz zająć się elementami drewnianymi.
Rozumiem, że chciałbyś, żeby doprowadzić ją do perfekcji.
Tego oczekuję.
No to zajmijmy się. Mamy trzy środki do czyszczenia, do konserwacji, pielęgnacji drewna. Przygotowaliśmy też trzy różne ściereczki, żeby nie mieszać środków. Waciki do demakijażu i patyczki do czyszczenia uszu. Zaczynamy od rozebrania dubeltówki. Tu mamy czółenko. Zdejmujemy lufy. No, jest troszeczkę brudna w środku, więc pierwszą rzeczą, którą zrobimy, użyjemy środka do czyszczenia broni. Psikamy do luf. Poczekamy parę minut. Sprawdzimy. Tutaj widać dosyć dużo smaru jest, pozostałości po a jakieś kawałki spłonek nawet. Również naniesiemy środek do czyszczenia. Minęło około pięciu minut, także możemy się zabrać do e, dalszego czyszczenia broni. Mam tutaj wycior aluminiowy, nie jest obrotowy, tak jak w broni kulowej, gdzie powinien się obracać wycior razem ze szczotką. Bierzemy wacik, wkładamy do lufy. Możemy dwukrotnie, będzie większy opór stawiało i będzie większą ilość zbierało pozostałości prochu.
Można na białym tle zajrzeć do luf. Coś tam troszeczkę jeszcze zostało. Resztę będzie trzeba usunąć szczotką mosiężną. Szczotki mosiężne w jedną stronę tylko przyciągamy przez lufę. Przypominam, że robimy to w warunkach polowych. Na pewno wygodniej byłoby na warsztacie. Druga lufa. Czynność poprawiamy kilkukrotnie, aż do uzyskania zadowalającego efektu. Zajmiemy się teraz baskilą. Widać, że tutaj wszystkie te pozostałości starego smaru, nagaru, mosiądzu z łusek, że to wszystko schodzi. Od razu widać, że jest efekt czyszczenia. Piękna grawerowana baskila. Częściowo troszeczkę korozji też zeszło. Tak samo w lufie tutaj są zakamarki, gdzie możemy dodatkowo przejechać patyczkiem. Nanosimy niewielką ilość preparatu jeszcze na ściereczkę i czyścimy z zewnątrz. Tu jakieś były używane wcześniej preparaty, ale to wszystko jest pozaklejane. Lufa gotowa. Wyczyścimy jeszcze czółenko. Tu wcześniej pokazywałem, że jest troszeczkę korozji. Preparat częściowo tylko to usunął, ponieważ korozja na tyle mocno się wdarła w strukturę stali, że musimy sobie bardziej mechanicznie tutaj poradzić, nie chemicznie, czyli wełna stalowa. I znowu zaczynamy od luf. Nanosimy warstwę smaru. Możemy to znowu zrobić za pomocą wacika. Jednej sztuki, troszeczkę będzie luźniej przechodziło. Będzie delikatnie smarować. Druga lufa.
Niewielka ilość. Drugą ściereczkę do drugiego preparatu, czyli do smaru Baskila. Też ciężko dojść czymkolwiek, więc pryskamy do środka. Preparat można spokojnie pryskać do urządzenia spustowe, jak gdzieś tam wcieknie, na pewno nie zalepi. Baskila gotowa. Smarujemy czółenko. Tu można więcej do środka na mechanizmy też napryskać. Na pewno większa ilość nie zaszkodzi. I został nam trzeci etap, czyli konserwacja e, drewna. Miało być na połysk, więc robimy na połysk. Od środka nanosimy. Ma być na połysk, więc preparatu musi być troszeczkę więcej. Czyli dozujemy bezpośrednio. Odkładamy. Odkładamy na piętnaście minut i czekamy. Wosk bardzo ładnie wchłonął się w drewno. Teraz musimy wypolerować. Widać, że dawno nic tutaj nie było robione. Czółenko polerujemy. Uzyskaliśmy bardzo ładny efekt. To nie jest mokre, to co tutaj widzimy. To po prostu się błyszczy.
I gotowe. Drodzy Państwo, najważniejszą rzeczą po polowaniu bądź pobycie na strzelnicy, gdzie strzelaliśmy, jest wyczyszczenie przewodu lufy, co zapobiega nam osadzaniu się nagarów, korozji lufy oraz konserwacja broni z zewnątrz od potu, deszczu, innych warunków atmosferycznych. Dziękuję Państwu za uwagę. Daszbur.